Witam Państwa, jestem Piro, a to rozpakowanie paczki ze sklepu CCGCastle. Jest to sklep z kartami do karcianek kolekcjonerskich. No, kupiłem trochę kart do gry My Little Pony Collectible Card Game. Więc cóż, całkiem fajna opcja, żeby sobie kupić konkretne karty. No więc tak, paczuszka przyszła w takim oto opakowaniu. A jeszcze nie wspomniałem, że jest to sklep, który jest w USA, więc no paczuszka przyszła w USA, ale jak na wysyłkę z innego kontynentu, no to koszt przesyłki mają nie najgorszy. Więc cóż, zabierzmy się za otwarcie paczuszki. Mam nadzieję, że będą w środku wszystkie karty, które zamówiłem. Okej, paczuszka jest chyba już pusta. Sprawdźmy poza kamerą. Dokładnie. Więc paczuszka opróżniona. I co my tu mamy? Best price online. Don't settle for less. Kod zniżkowy. No spoko. W sumie już z takiego kodu zniżkowego korzystałem, bo San już robił zamówienia na eBayu w tym sklepie, więc taki kod zniżkowy miałem. Wyciągnijmy karty. Wszystko było zapakowane w taką folijkę. Dajmy ją na bok. Dobra, to też można dać na bok. I zobaczmy, co my tu mamy. A więc tak, tu widzę, że mamy na końcu zabezpieczone takim toplauderem, ale nic w niego włożone nie było. Dobra, dajmy go na bok. I tak, co my tu mamy? Mamy przede wszystkim raz, dwa, trzy, trzy sztuki The Horror, The Horror. I to mi się już nie zgadza, bo zamówiłem 5 sztuk. Więc chyba, jeżeli dalej nie będzie więcej, to w tej sprawie będę musiał napisać do sklepu. Mamy Resource, Wake Up Call, 3 sztuki i to się zgadza. 3 sztuki eventu Solo Performance. I tak, tego też zamówiłem 3 sztuki, się zgadza. Ultra rzadki main Chrysalis, który zamawiał San. A więc, no bo robiłem zamówienie teraz razem z Sanem, więc jest ultra rzadka Chrysalis. Ostatni element, który był Sanowi do talii potrzebny, więc tego się na pewno San ucieszy. Odłóżmy na osobną kupkę. Dobra, dalej. 3 sztuki frienda rzadkiego Minuet. To jest naprawdę fajny friend, bo można w main phase ją zmęczyć i zapłacić żeton, żeby dobrać dwie karty i położyć kartę z ręki na górę talii. Znaczy, no tak, na górę talii. Dzięki czemu tą kartę będziemy później flipować w face-offie, więc planuję właśnie zrobić taką talię, gdzie zawsze się wie, co się flipuje.
Dwie sztuki eventu Big Mix Up, to też się zgadza. Dalej mamy Troublemakerów Pinkie Pie foliowanych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć foliowanych Pinkie Pie. Więc to też się zgadza, 6 zamówiłem. W zasadzie to 3 sztuki są dla mnie, 3 sztuki są dla Pinkie Pie 2909, bo też razem z nią robiłem to zamówienie. Więc tak się to oto prezentuje. 6 foliowanych. Dalej dwie Zekory. I tu mi się wydaje, że też 3 sztuki zamawiałem. Więc też chyba coś jest tu nie tak. No dobra, zobaczymy dalej. Jedna niefoliowana Pinkie. Taka też była zamówiona, to się zgadza. Dwie sztuki bezkolorowej Pinkie. To się zgadza. Dwie sztuki Perfect Teleport, też się zgadza. Jedna sztuka bezkolorowej Fluttershy. Trzy sztuki Cutie Pox Outbreak. I teraz tak, trzy sztuki rzadkiego Troublemakera Rainbow Dash. To też się zgadza. Trzy sztuki Cheerilee, rzadki friend, który umożliwia kończenie face-offów. To też wszystko zgodnie z zamówieniem. Trzy sztuki kryształowych Shiny Armorów. W sumie tu nie jestem pewien, ile ich zamawiałem, to później sprawdzę. Dobra, odłóżmy. Foliowana karta z Pinkie Pie, różowy friend. Trixie Hat. I takie dwa zamawiałem, ale już widzę, że może będą dalej, bo jest jeszcze jeden The Horror, The Horror. Teraz ich w końcu 4 zamówiłem, czy 5, to jeszcze wszystko sprawdzę. I dochodzimy do ciekawszych kart. Ultra rzadka Lyra. Posiadam już taką jedną i chciałem mieć drugą do talii, bo nie jest jakaś super mega najdroższa, no chociaż najtańsza też nie jest, dlatego kupiłem tylko jedną, a nie dwie. Ona ma taką zdolność, że kiedy przeciwnik dobiera kartę, możemy ją zmęczyć, żeby dobrać dwie karty. Więc jest to fajne z jednego powodu, przez to, że dobieramy więcej kart, a z drugiego, że przestajemy konfrontować problem w turze przeciwnika, więc naprawdę mega karta. Następnie mamy promkę Pinkie Pie Spittle Pie, więc taka oto promka. Następnie dwie sztuki promki eventu Double Trouble, który pozwala wyflipować dodatkową kartę podczas face-offu z Troublemakerem. Naprawdę ładna promka.
I 4 sztuki promki Ahuizotla. Też naprawdę fajna promka. Jest to bezkolorowy friend. I tak, on ma taką zdolność, że gracze nie mogą zdobywać więcej niż 2 punktów na turę. Więc 4 takie promki. O, zaraz, chyba o czymś zapomniałem, bo jeszcze dla Sana miały być 2 sztuki resource'a pewnego. I czy jego tutaj nie było, czy ja go ominąłem? A, tutaj jest ten resource, dokładnie. Tutaj tego resource'a 2 sztuki dla Sana, jedna sztuka jest moja. No więc teraz się wszystko zgadza. W sumie jeszcze będę musiał dokładnie z listą posprawdzać, czy dokładnie się wszystko zgadza, ale wydaje mi się, że większość jest ok. No więc generalnie jestem z oferty tego sklepu naprawdę zadowolony. Zdecydowanie mogę ten sklep polecić. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.